Klub Przyrodników zajmował się wypasem muraw kserotermicznych właściwie już no, od kilkunastu lat. Na początku pojawiła, pojawił się pomysł zakupienia starego, znaczy budynków w starym P G R-ze, który znajdował się właśnie w pobliżu muraw. Tam zakupiliśmy stado, no i, no i te murawy właściwie od kilkunastu lat już, już pasiemy. No natomiast jest cały szereg y, małych, y, takich izolowanych muraw, które są daleko od y, zabudowań, y, daleko od gospodarstw ludzi, którzy mogliby je paść. Y, no i wpadliśmy na pomysł, y, no, żeby obwozić po prostu w jakiś sposób stado owiec po tych murawach. Tak jak kiedyś bacowie przepędzali po górach stado z hali na halę, tak, tak my pomyśleliśmy, że będziemy właśnie wypasać te niewielkie murawy. Dosyć problematyczne na początku było w ogóle sam, sam moment przewożenia tych owiec. Próbowaliśmy je zaganiać z takiej, z takiej dużej murawy na, na ciężarówkę, no one wiadomo wtedy kompletnie nie chciały wchodzić. Później wymyśliliśmy taki, taką metodę, że, że zaganiamy je do naprawdę takiej małej, ciasnej kwatery ogrodzonej siatką. I dopiero z tej, z tej kwatery właśnie wpędzamy je na ciężarówkę. Na ciężarówce zawsze tam kładziemy jakiś smakołyk, najczęściej dla owiec to jest jakaś tam marchewka, jakieś jabłka albo jakiś najlepiej chleb, to już jest po prostu największy przysmak owczy. Czy jakieś właśnie takie suche, suche pieczywo, jakieś bułki, czy jakieś ciasto, coś takiego, to one wtedy po prostu uwielbiają to i, i, i wchodzą na tą ciężarówkę. Później oczywiście tego, tego żałują, ale <laughs> już jest za późno. <laughs> Często ludzie pytają się nas, dlaczego właściwie murawy kserotermiczne trzeba paść. Jeżeli kosimy, to praktycznie kosimy wszystko. Ścinamy wszystkie rośliny, które na murawie są. Natomiast owce wyjadają tylko niektóre rośliny. One nie jedzą tych gatunków takich kserotermicznych, które no z natury, przez to, że są przystosowane do warunków suchych, bardzo ciepłych, no mają taką budowę, jak to się mówi, kseromorficzną, czyli mają bardzo grube, takie często cienkie liście, często owłosione albo na przykład z jakimiś kolcami. No, generalnie zwierzęta omijają raczej takie gatunki. No i właśnie ten, ten, ten wypas przez to jest taki bardzo, bardzo pozytywny dla muraw, bo, bo właśnie owce jakby selektywnie wyjadają niepożądane gatunki, natomiast zostawiają te kserotermiczne.